Niektórzy myślą, że początek spowiedzi to jest rachunek sumienia. Tak nieraz w tych książeczkach do nabożeństwa jest napisane te 5 warunków. Pierwszy, rachunek sumienia. Pierwszy jest jeszcze wcześniej. Pierwszy został w Piśmie Świętym tak genialnie opisany dwoma słowami, które wypowiada syn marnotrawny. Wstanę i wrócę. Czy jesteś w kuchni, czy jesteś w tramwaju, czy jesteś w sklepie, czy leżysz w łóżku. Możesz powiedzieć, tocząc jakąś walkę duchową, wstanę i wrócę do Pana Boga. Błogosławiony moment. Zerwę z tym grzechem. Już ma mnie w niewoli tyle, tyle miesięcy, tyle lat, zerwę z tym grzechem, wstanę i wrócę. I spojrzę mu w oczy i odezwę się do niego. Rachunki sumienia będę robił potem. Ale pierw jest decyzja, wrócę do Ojca. To jest taka iskra, to jest początek spowiedzi. Powtarzam, zaczyna się to gdzieś w różnych bardzo sytuacjach. Pamiętam też taką opowiadanie pewnego pana, który pracował w jakiejś firmie, był nawet chyba jakimś jej prezesem czy właścicielem. Miał elegancki gabinet gdzieś wysoko na jakimś drapaczu chmur. Piękny gabinet z sekretarką, telefony, doradcy, prawnicy. I tego dnia ten wieżowiec był sprzątany przez studentów z jakiejś grupy alpinistycznej. I oni mu za oknem się na tych linach bujali. I on mówi, siedziałem w tym swoim pięknym garniturze przed wielkim biurkiem. Mogłem wezwać jednym guzikiem sekretarkę, drugim doradcę ekonomicznego. Wiedziałem, że jeden podpis to setki tysięcy złotych, które mogę pobrać z banku, a przy tym wszystkim jestem smutny, wkurzony, zdołowany, bo idę ciągle na kompromisy moralne, bo ciągle dotyka mnie grzech i ja z nim nie walczę stanowczo. A te dwa małpiszony bujają mi się na tych linach z drugiej strony szyby i tak się śmieją czysto, i tak ze sobą fajnie żartują i są tacy wolni. I wtedy się zapaliła iskra. Wstanę i wrócę do mojego ojca. Mam dość. Wstanę, ja mam tego dość. Przepraszam Państwa za słowo mocne. Dobrze jest nieraz żygnąć grzechem. I ten moment jest najważniejszy. Proszę Państwa, czy od razu poczujemy ulgę? O, zdecydowałem się wrócić do Boga, wieczorem pójdę do spowiedzi, porozmawiam tam z żoną, oddam jakieś pieniądze nieuczciwe. Nie, proszę Państwa. Wcale nie znaczy, że w tym momencie, kiedy to postanowimy, zrobi się lekko. Dlaczego? Bo jest grzech przylepiony jak klej do nas. I zaraz przyjdzie szatan i powie, no a grzech? Zostawisz te swoje grzeszki, zobacz, tak ładnie patrzą na ciebie oczkami. Tak cię lubią te grzeszki, tak ci z nimi dobrze było.
A jak powiemy tak, ja idę do Ojca, ty uspokój się, nie osierocisz chyba grzechów, prawda? Jak będziesz żył bez tych pieniędzy? Jak będziesz żył bez tego, że możesz wchodzić wszędzie i kupować wszystko? Jak będziesz żył tam bez pornografii, kochanki czy czegokolwiek? Trudna jest sytuacja. Proszę Państwa, mi ludzie, którzy żyją w grzechach, mówią, proszę księdza, do spowiedzi iść źle. Zostać bez spowiedzi iść do grzechów też źle. To jest sytuacja dla nich patowa. No właśnie tu powiedziałem słowo iskra. Tak sobie myślałem w tygodniu, szukając dla Państwa jakiegoś obrazu. Jak weźmiemy taki potężny samochód, jakiś tir, ogromna maszyna. On, tam jest i lodówka, tam jest i klimatyzacja, tam jest i telewizor, tam jest ogrzewanie kabiny tej dla kierowcy. No przede wszystkim są koła, to wszystko jeździ. I proszę Państwa, żeby to wszystko ruszyło, żeby ta lodówka tam pracowała, żeby ten telewizor grał, gdzieś w głębi silnika musi pojawić się taka iskra i uruchomić silnik, dostać się do benzyny, uruchomić silnik od takiej iskry. My jesteśmy jak te tiry. Mamy nieprawdopodobne możliwości. Mamy zdrowie fizyczne, mamy psychikę, mamy duszę. Tylko brakuje nieraz iskry, żeby to wszystko zapaliło i tak stoimy pół życia na parkingu. Pół życia na parkingu. Ktoś ładnie to rozróżnił. My nie kochamy siebie często. My kochamy swoją chciwość, pychę, pożądliwość. My to kochamy. I z tym się rozstać nie możemy. A siebie niekiedy ostro maltretujemy. Drodzy bracia i siostry, jeśli ktoś z was jest teraz jeszcze, mimo że święta już minęły, w niewoli grzechu, jeśli ktoś z was mówi, no nie mogę żyć bez tego, no już setki postanowień, dziesiątki spowiedzi, nie mogę żyć bez tego, no po prostu nie mogę. To błagaj Chrystusa i Maryję o jeden dar, o tą milimetrową iskrę, żeby zaskoczyła. Tu już, proszę Państwa, niektórzy ludzie wyglądają jak samochód, co nie może odpalić. No chodzą do kościoła, no modlą się jakoś, ale to ciągle to jest to i nie ma tego momentu, kiedy to odpala, kiedy ten dym pójdzie z rury wydechowej. Ten moment, wygraj ten moment. Aha, i uważaj właśnie jeszcze jedno, bo nasze serce jest największym kłamcą i kiedy sumienie boli bardzo, ono może wymyślić taki manewr, że ty sobie powiesz, zerwę z tym grzechem, a w głębi serca będzie mówił, wcale nie zerwiesz. Tylko się tak pociesz trochę, ja ci pozwolę, tak się pociesz 2 dni, że zerwiesz, że teraz to już zmieniasz życie, to już będziesz zupełnie inny. Wiecie, po czym poznacie, że naprawdę zrywasz z grzechem? Zaboli cię bardzo i będzie bolało rozstanie z grzechem, bo on się wciska jak nasza jakaś proteza do nas i trzeba ją amputować. Właśnie po tym poznasz, że to nie jest kłamstwo, że to jest prawdziwe nawrócenie, że będzie bolało. I wtedy trzeba to przetrwać, zacisnąć zęby i trwać z Chrystusem. Musi boleć, musi boleć. Tak naprawdę wyzwalamy się z grzechu.